Wysoki Sądzie, skoro jest takie życzenie, żeby tak mówić. Ja chciałabym widzieć wszystkie te osoby na urzędach, w togach również. Gdyby się znalazły w mojej sytuacji i jeszcze ktoś by mówił, proszę mówić spokojnie. To jest tak ważna sprawa, że nie można mówić spokojnie. Ja przepraszam.
Proszę pani, ja rozumiem, że jest pani zestresowana. Rozumiem, że to dla pani jest życiowa sprawa i że jest to dla pani bardzo ważne. Ale znajduje się pani w sądzie i bardzo proszę, żeby spróbowała pani mówić spokojnie. Ja wszystko mogę zrozumieć, ale proszę bardzo, żeby jednak trochę pani spróbowała.
Proszę Państwa, mąż został wyłączony bez wznowienia postępowania od decyzji ostatecznej 4 lata wstecz. Za chwilę, prawie że po kilku miesiącach, ja zostałam wyłączona prawie 8 lat wstecz. Kto byłby w stanie unieść ciężar zapłaty składki za tyle lat za ZUS? Jak doskonale tutaj sądowi jest wiadomo, jeżeli przeczytał akta, a mam nadzieję, że tak. Mieliśmy szczęście w nieszczęściu, że nie dość, że nie były wznowione postępowania, czyli dokonano na nas klasycznej samowoli urzędniczej. To jeszcze zostały wydane wyroki od decyzji KRUS oddział w Lublinie, który nie może wydawać takich decyzji, a jeżeli nawet se wydał, to te decyzje nie mogą mieć wpływu na podleganie ubezpieczeniu społecznemu rolników. Ja być może już w tym stresie zapomniałam, czy mówiłam o tym, czy nie, ale muszę to powiedzieć, żeby to mocno wybrzmiało. Ja mam pełną świadomość, że organy władzy publicznej zgodnie z artykułem 7 Konstytucji obowiązane są działać na podstawie i w granicach prawa. Sąd Najwyższy podkreśla, co jest oczywiste i wynika z ustaw, że wyrok sądowy musi być zgodny z wymogami ustaw.